W kolejnym odcinku budowy kampera z autobusu. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobiłem tą kanapę wielofunkcyjną, która stanowi jednocześnie miejsce na magazyn energii i dodatkowe miejsce do spania dla potencjalnych gości. Zrobimy też kilka prac mechanicznych razem z Tobiaszem i zrobię też kilka detali przy wykończeniówce. Projekt jest już coraz bliżej finiszu, ale wciąż jest jeszcze sporo roboty. Pracę zaczęliśmy od wymiany wentylatorów na nowe. Tutaj trzeba było trochę pokombinować, żeby to wszystko się zmieściło, bo powinny być tutaj wentylatory lewy i prawy, a ja zamówiłem dwa jednakowe, bo w sumie nie mogłem innych znaleźć. Tobiasz pomógł mi ogarnąć ten temat, bo lubi takie dubanie i ma znacznie większe doświadczenie. Nie było tutaj dobrego dostępu do śrubek, więc sporo było gimnastykowania się z tym, żeby wszystko z powrotem prawidłowo skręcić i popodpinać. A skąd wiesz, że tak, a nie na odwrót?
Bo tu sobie taśmą zakryję.
A.
Zaznaczyłem górną.
E, to profesjonalna robota będzie, widzę. I to steruje tą klapką, tak? Podnosi albo...
Tak, no, steruję.
Taka ciasna robota. Łapy jak prawdziwy mechanik.
Brudne.
<laughs> Trzy dni temu do tej pory mam pod paznokciami.
A to ja mam normalnie pod paznokciami, nie, już nie zwracam uwagi na to.
Próbowałem skrobać, musiałbym obcinać co chwilę.
Teraz ma wejść tu, tu. Dołem do góry.
Był moment, gdzie bez dodatkowej pary rąk byłoby ciężko wpiąć klapę czy przykręcić śruby, więc oprócz nagrywania coś tam co jakiś czas pomogłem. Wentylatory działają, tylko mieliśmy tutaj mały problem, bo podpięliśmy wszystko, po, podłączaliśmy, przykręciliśmy i okazało się, że te wentylatory tutaj strasznie na tą szybę słabo wieją i na pewno nie tak mocno jak powinny. I okazało się, że po prostu się walnęliśmy na przewodach, plus do minusa podpięliśmy. No i teraz to wszystko działa dużo lepiej. Sami zobaczcie, tutaj mamy przycisk. No tutaj zaczyna dość mocno wiać. Po pierwsze z tamtego, po drugie stąd z tych nawiewów bardzo mocno. I tutaj możemy zmieniać jeszcze, czy ma wiać z pominięciem nagrzewnicy, tak jak teraz, czy ma lecieć przez nagrzewnicę i teraz od razu powietrze się robi zdecydowanie cieplejsze. I tak samo obieg zamknięty, obieg otwarty, który steruje tą klapką z przodu. Tutaj zasysa powietrze z kabiny, tutaj zasysa powietrze z zewnątrz. Dzisiaj zajmiemy się zabudową tutaj i wszystkimi takimi tematami dookoła, które pasowałoby powykańczać, żeby to już troszkę lepiej wyglądało. Więc najpierw wytniemy sobie tą płytę, okleimy ją pianką. Robimy chyba to samo od czoła, Oprócz tego tamte maty, takie jak te właśnie lamelki, które pasuje tutaj poprzykręcać, to też bym mógł tak w miarę na szybko zrobić. Proszę Państwa, wypadałoby dokończyć tą ścianę tutaj i tam. Nawet na razie bez wyklejania tego spodu, ale dokończyć tutaj obróbki, więc jedziemy z tym. Jedziemy tak, deseczka, bo tam będą dochodzić zasłony. Zasłony będą przyczepione tutaj te prowadnice. Fajnie by było, jakby one szły sobie tutaj równiutko po, po krawędzi parapetu. Wtedy tutaj będzie całkowicie zaciemniać ta zasłona i tam też. Przykręciłem sobie tutaj rurkę od zasłon i muszę zamówić sobie y, zasłonę już na wymiar osiemdziesiąt trzy na sto siedemdziesiąt, dzielone na pół. Tutaj sobie jeszcze to zrobiłem. Zrobiłem jeszcze tutaj taką barierkę. Tu będzie materac i łóżko rozsuwane. Przyznam się szczerze, że nie bardzo wiem, jak to zrobić. Pierwszy raz będę robił taką zabudowę i chyba kupiłem nie do końca odpowiedni zawias, ale spróbujemy coś z tym zrobić, z takim zawiasem. Eee, to był jedyny w sumie tego typu, jaki znalazłem w sklepie. On będzie przykręcony tutaj do krawędzi tej kantówki i tutaj będzie druga deska przykręcona. Dobra, ale zanim to zrobimy jeszcze, to bardzo ważna rzecz tutaj, bo przecież nie mogę tego tak zostawić, jak już tu będę robił zabudowę, poskręcam to wszystko, to potem sobie tylko dodam robotę, jak będę chciał to umieścić w ścianie. Więc pierwsze co, trzeba wyprowadzić ten przewód tak, żeby gdzieś tutaj się kończył. Szybka przymiarka, jakich wymiarów muszę zrobić to łóżko, żeby wszystko się prawidłowo spinało. Miałem co prawda projekt w SketchUpie, ale delikatnie rozjeżdżały się w nim wymiary przez inną grubość deski, którą tutaj planowałem. Powycinałem też miejsce pod przewód i przepuściłem go w ścianie, tak żeby nie dodawać sobie niepotrzebnie więcej roboty. Zrobiłem to po linii najniższego oporu. Zrobimy na łączeniu tych dwóch desek. Wywierciłem jeszcze wiertłem jedenastką tutaj otwór. Tu jest ten przycisk. I teraz trzeba wrzucić wyświetlacz. Staram się kręcić te same dziury. Wtedy będą równe, ładne odstępy. I teraz z tego łóżka rozbierzemy je. Ono jest metr czterdzieści na dwa metry. Potniemy odpowiednio te deski i wykorzystamy je do zrobienia tego łóżka rozkładanego dla gości. Powinno wystarczyć. Wydaje mi się, że tu jest wystarczająco materiału, żeby właśnie zrobić to łóżko takie rozsuwane i podnoszone do góry, tam gdzie jest bank energii. Po rozebraniu mamy takie deski, na nich będziemy siedzieć i te długie, z których będziemy robić właśnie takie elementy, które będą trzymać w kupie te deski i pozwalać, żeby to się rozsuwało. A potem będę tapicerował te panele od przodu i od boku. Jak to już będzie gotowe, to zostanie tylko tak naprawdę zamówić materac też z tego materiału.
Ten element już mamy, do którego przykręcimy z odstępem te deski, na których będziemy siedzieć. One będą przykręcone tutaj. I potrzebujemy drugi element, który będzie tutaj też taki długi. Były w taki sposób pozbijane dwie deski i oto były oparte te właśnie deski. Powycinałem deski na odpowiedni wymiar, żeby zrobić z nich dodatkową ramę przedniego panelu. Sama M D F ka byłaby tutaj zdecydowanie za słaba, żeby utrzymać tą część łóżka, tym bardziej po rozłożeniu. Tutaj ma jeszcze przyjść płyta odtapicerowana, ale zanim ta płyta odtapicerowana, to tu jeszcze po zewnętrznej stronie musi być kolejna kantówka, tak jakby, do której będzie przypięta z kolei ta wysuwana część. Poskręcałem wszystko do kupy i po kolei dokręcałem kolejne deski. Po drodze sprawdzałem, jak całość się zachowuje i czy nie będzie tutaj jakichś problemów z działaniem tego mebla. Problemy oczywiście wyszły i to łóżko nie działa idealnie. Po pierwsze trzeba wyczucia i odpowiedniego podejścia, żeby je rozsunąć czy podnieść. Po drugie, składając trzeba je przechylić lekko w stronę wyjścia, żeby nie tarło o te kantówki przykręcone do szafki kuchennej, bo poskręcałem to trochę za ciasno. Mebel rozkładany będzie raczej sporadycznie, więc nie sądzę, że będzie mi to jakoś bardzo przeszkadzać. Działać działa, ale na pewno nie jest idealnie. Na koniec zacząłem ostatnią płytę i zabrałem się za jej tapicerowanie. Centymetrowa pianka na to materiał pod kolor reszty mebla. Ten element skończyłem po pierwszej w nocy. Po przyłożeniu i przykręceniu skrzynki bezpiecznikowej całość prezentowała się tak. Ogólnie jestem całkiem zadowolony z tego, jak to wszystko wyszło i jak dla mnie jest ok. Kanapę mamy już tutaj skończoną. Bardzo fajnie wyszło, jestem zadowolony. Jeszcze tylko czekam oczywiście na materac. Jeden tutaj, gdzie siedzisko, drugi na plecy. Pokażę Wam, co udało mi się załatwić od firmy, która najbardziej wspiera ten projekt do tej pory, czyli od Yato.
Kobyłki. sześć ton y, udźwigu, pięćset osiemdziesiąt do trzystu osiemdziesięciu ośmiu. Wysokość regulacji. A dwie sztuki. Tutaj nie ma za wiele w instrukcji obsługi. Tutaj bez czegoś takiego, jeśli chodzi o mechanikę. A teraz będziemy robić drążki kierownicze i tylny hamulec. No to ciężko w ogóle cokolwiek zrobić. Podnośnik słupkowy dziesięć ton. No i to jest ta wyższa wersja do dziesięciu ton, od dwustu trzydziestu do czterystu sześćdziesięciu. Mamy klucz tego rodzaju. Nie mam takiego, a do hydrauliki może mi się przyda. I nie tylko do hydrauliki, do prac mechanicznych tutaj są głównie narzędzia. Zestaw kluczy z grzechotką. Pakujemy z tego i wrzucimy do mojego zestawu, gdzie trzymam wszystkie klucze. Zestaw nasadek. Kurde, jakie to ciężkie. Ja pierniczę. Tu jest tylko tyle nasadek. Od dwudziestu dwóch do czterdziestu jeden milimetrów na trzy czwarte. Mechanicznie. Ty, no nie spodziewałem się, że to jest takie wielkie. Oprócz klucza jest kilka innych tematów. Klucz, zestaw śrubokrętów. No i ta walizeczka chyba zostanie ze mną. Całkiem spoko. I co mamy w walizeczce? Ładowarkę, książeczkę z instrukcją obsługi i bateria szóstka, której mi brakowało, bo w sumie i dwójki mam, i czwórki. Mam też dziewiątkę, szóstki nie miałem. Teraz mamy też szóstkę. No, lekki nie jest z baterią. No, <laughs> dalej nie jest lekki, ale przynajmniej dobrze wyważony, bo bez baterii to strasznie tutaj góra ciąży. A po wsunięciu tej szóstki całkowicie inaczej się nim operuje. Kolejna walizeczka z narzędziami. Tu już będziemy trzymać wszystko w walizce, no bo jest kolejna walizka fajna. Młoteczek, grzechotka, są przeduszki, tego nie mam. A czasami są miejsca właśnie, gdzie ciężko się dostać bez takiej przeduszki. Jest adapter kątowy też, więc myślę, że teraz do większości rzeczy dojdziemy. To też fajna walizeczka, całkiem spoko. No i tu kolejne oczywiście końcówki, przeduszki, imbusy. Jest agregat. Zalecane paliwo, benzyna bezołowiowa o liczbie oktanowej powyżej dziewięćdziesięciu trzech, dziewięćdziesiąt trzy decybele. On będzie w lukach bagażowych i jeżeli będę ładował, to najprawdopodobniej mnie nie będzie w kamperze. Waga siedemnaście kilo. Tą instrukcję zostawiam sobie do przeczytania przy pierwszym uruchomieniu. Tu mamy gniazda, dwa U S B, pięć wolt, jeden i dwa jeden ampera, D C breaker, wyłącznik stałoprądowy, A C reset, eco mode. Tu mamy wyjście pracy równoległej. Odkładamy do luku bagażowego w miejscu, gdzie to będzie finalnie przebywać.
Czyli tutaj, gdzie falownik i tutaj są graty, które muszę oddać albo na złom. Jak wy nie chcecie, świetlówki, startery do świetlówek, telefon, stara klima i telewizor tam jest. Więc jakby ktoś chciał jeszcze, no to piszcie w sprawie tych części, bo jak nie, no to ja się ich będę pozbywał już, bo mi tylko zagracają. Oprócz tego mam też psa do oddania. <laughs> Żartuję oczywiście. Pieska nie oddajemy, ale mam sprawne wentylatory dwudziestoczaterowoltowe, pięćdziesiąt złotych. One chodzą po dwieście złotych, trzysta złotych chyba nówki. Tobiasz przywiózł nam materace obszyte. I przymierzymy teraz, jak to będzie wyglądać. Ale jest git. Mamy coś takiego. Jak się tu siedzi. Poduszki chyba jakieś by się tu przydały, małe jeszcze. Ale poza tym jest spoko. Odpaliłem sobie silnik, żeby troszkę nagrzać olej, bo będziemy teraz wymieniać olej. Muszę też podnieść zawieszenie i podstawimy sobie kobyłki, które nam ostatnio przyszły od Yato. Nie mechaniku?
Widzisz jak na styk miejsca?
Co?
Układek na styk. Wiadomo, że to bańka jest wysoka, nie?
No. Taki kanał wykopałem tymi kołami, to... Będzie co z tego, czy nie?
No musi być.
Tam pakułą ten korek <laughs> zrobili, czy mi się...
No właśnie widzę takie też, nie?
Tak?
No to wcześniej już widziałem. Poszło. No tylko chwilkę tylko.
Hmm.
No patrz, jakie pakoło ładne.
Profesjonalna robota.
No.
No my lepiej nie zrobimy. <laughs> Jaki corny. Przynieść bańkę drugą na podmianę?
Możesz dać drugą.
Ale będziesz polił w piecu.
No to muszę kupić jeszcze ten pies.
Skąd będziesz wiedział, kiedy? Kiedy dość?
Nie wiem właśnie.
Szkoda, że nie jest ten przeźroczysty. No ale w sumie teraz jak zakręcisz, na pewno już poszło te dziesięć litrów chyba, co nie?
No, dlatego wolę tak.
I, i dać do drugiego już niech leci do końca. Madło w łapie.
Trzy lata nie był odkręcany. Kurwa, poszedł. Czekaj, drugi? O, po, e, to to jedną ręką drugi. <laughs>
Silny chłop, bez klucza. Tak to bym musiał z trzydzieści złotych zainwestować. <laughs>
Tylko o, raz, dwa, puknąć, gwint niech puści.
Nie przekręć gwintu.
Wiem, właśnie jest tak. No.
Odpowiednie sześćdziesiąt newtonów.
Tak, tak pisało na, na tym, mówił chat G P T, mówił.
G P T. <laughs> sześćdziesiąt siedemdziesiąt newtonometrów. To pomóc ci wziąć, przejąć od ciebie i przelać? Żebyś nie musiał wychodzić z tym?
No tak, może zróbmy.
Chcę trochę ręce ubrudzę przy moim autobusie, bo póki co to więcej ty se ręce ubrudzisz. Czysty to on nie był. Aż zobaczę, jak to wygląda.
Widzisz, jest wszystko zawsze brudne, nie? Także ja nie smaruję nigdy tę uszczelką, że nowym olejem, bo to to jeden chuj jest, nie?
A, czyli to jest takie coś. E, nigdy nie widziałem takich rzeczy, to... To już będę kolejny raz wiedział, jak wymieniać. W sumie filozofii nie ma. Tylko kolejność, żeby zachować i...
No i tu, żeby tego nie wycierać teraz, nie? Tylko żeby zostało, ja chyba, że nowy chcesz, nie?
No.
A ja tak się nie bawię, bo to szkoda, kurwa. Powiem ci, że fajne, jakbym to widział, to bym kupił to.
Ten?
No, to nie...
Ten też, ten jest od osiemdziesięciu, od osiemdziesięciu pięciu chyba? Do stu sześćdziesięciu.
Jedna czwarta?
I jeden cały obrót chyba. Tu masz, że łapkami dokręcasz, a potem jeden kluczem, tak? Jeszcze gdzieś filtr powietrza podobno jest i też się go wymienia.
O, ten to bez problemu w rękę podkręcę.
Ta miska, żeby... Tak, no to jest miska i tam gdzieś pewnie... O! Mogłeś sobie podłożyć swoją drogą. Fajne. No i, no i tam jest to odpływ i fajnie zrobione.
A że tam się leje?
Drugi, panie kierowniku.
No, fajnie zrobione.
Dwa nowe filterki. A jak wyglądają? Może dobrze wyglądają, to nie ma sensu wymieniać.
Dobra, jest.
Jest, no już jest.
Filtra paliwa nie wymieniałem.
No, ale pakuły nie dałeś.
No, pakuły nie dałem.
Filtr mocno nakręcić ręką. Ręką musisz dokręcić mocno. Ale to ty masz za dużo pary w łapie. To urwiesz.
To akurat jest dostęp, to siły można użyć. Poza tym to filtrem będziesz odkręcał już. No złom pójdzie. I za tydzień.
<laughs>
A nie, no bo to już nie będziesz wymieniał tak naprawdę. Chyba że jakieś paliwo będziesz miał.
Myślisz, że... No to na chwilę kupiłem paliwowych.
Ile kupiłeś?
No mam jeszcze cztery. Na, na dwie wymiany.
I cztery jeszcze? A to wiesz, w samochodzie mi się wydaje, że u mnie to z dziesięć lat może kupiłem, tak tego mogę wymienić, a teraz cały czas jeżdżę, nie?
No to nie, to ja będę sobie częściej.
Bo wiesz, bo w autobusie...
Jak mam, to będę wymieniał, no.
Bo ty kilometrów nie będziesz robił jak, wiesz, kierowca zawodowy <laughs> autobusu.
Nie, nie.
To będzie niedużo naprawdę, w porównaniu z tym, co by autobus robił, nie?
No tak, tak. Czyli można poleć? Czy na, na test się pali, czy coś?
Można, no. Ja tu będę trzymał jakby co bańkę.
<laughs> Trzeba dolać najpierw oleju, k***a. To wiesz.
Ja wiem. Nic nie leci, patrz jakby dobrze zrobili byłoby, nie?
Na tym skończyliśmy robotę, oleje i filtry wymienione, ale muszę jeszcze ogarnąć, gdzie jest filtr powietrza i nim również się zająć. Silnik normalnie odpalił, a poziom oleju mamy na samej górze podziałki na bagnecie, więc teraz zostaje tylko jeździć i obserwować. Widzimy się w kolejnym filmie, w którym pojedziemy na pierwszą wycieczkę tym kamperem. Standardowo pojawi się po prawej stronie, gdy będzie już dostępny.